Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu poświęconym spotkaniom z cyklu spotkań edukacyjnych. Naszym dzisiejszym gościem jest profesor Rafał Łatka. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Proszę Państwa, dzisiejszym naszym tematem będzie inwigilacja Jana Pawła II, pielgrzymki Jana Pawła II widziane oczami SB. Panie profesorze, chciałam zacząć trochę wcześniej, kiedy Jan Paweł II, jeszcze <laughs> ksiądz Wojtyła, zostaje wybrany na biskupa Rzymu. Jest pierwszym od 450 lat biskupem Rzymu, który nie pochodzi z Włoch. Proszę mi powiedzieć, czy ten wybór papieża Polaka w tym czasie mógł mieć, czy miał bezpośredni związek z wydarzeniami, które dzieją się w tym czasie, z wydarzeniami politycznymi, które dzieją się w tym czasie we wschodniej Europie?
Pani redaktor, szanowni państwo, ja bym spojrzał na to nieco szerzej, to znaczy powiedziałbym, że jednym z motywów wyboru kardynała Wojtyły na papieża było bez wątpienia siła polskiego kościoła, jego znaczenie, to, że oparł się komunizmowi, to, że nie uległ nacisku komunistycznych władz, że potrafił skutecznie działać w tych trudnych warunkach komunistycznej dyktatury. I tu bardzo ceniony z tego powodu był też kardynał Stefan Wyszyński, który, jak wiemy z rozmaitych źródeł, miał też pewien wpływ na wybór kardynała Wojtyły na papieża. Kolejnym elementem, który spowodował ten wybór, były bez wątpienia rozpoznawalność kardynała Wojtyły w Stolicy Apostolskiej, bo od lat 70. systematycznie zyskiwał on tam na znaczeniu. Przypomnę też, że prowadził między innymi rekolekcje dla papieża Pawła VI, a ten zaszczyt spotyka już kardynałów najbardziej wpływowych, o największym znaczeniu. Dał się właśnie poznawać jako wybitny intelektualista. Można powiedzieć, że taki debiut zaliczył w czasie Soboru Watykańskiego II, gdzie właśnie poznał się ze sporą liczbą hierarchów z tego świata, którzy później również głosowali podczas konklawe na niego. Oprócz tego trzeba też podkreślić właśnie tą skuteczność, to, że zauważono i doceniano, że polski Kościół sobie poradził, więc z tym bym wiązał wybór kardynała Wojtyły, nie tyle z samymi wydarzeniami, tylko z tym, że polski Kościół mógł skutecznie i skutecznie funkcjonował w realiach komunistycznej dyktatury o wiele lepiej niż kościoły chociażby w Czechosłowacji, na Węgrzech czy w państwach już bezpośrednio włączonych do bloku sowieckiego. I bez wątpienia ta skuteczność w działaniu polskiego Kościoła miała tutaj wpływ, tak samo jak to, że prymas Stefan Wyszyński, można powiedzieć, skutecznie reklamował kardynała Karola Wojtyłę jako ewentualnego kandydata na papieża, czy w ogóle jako postać, która zyskuje na znaczeniu w Stolicy Apostolskiej.
A proszę mi powiedzieć, od kiedy Karol Wojtyła był inwigilowany? Czy to się stało dopiero w 78 roku, kiedy został papieżem?
Pani redaktor, pierwsze materialne dowody dotyczące inwigilacji księdza Karola Wojtyły mamy jeszcze z 1946 roku, gdy był on wikariuszem w parafii świętego Floriana w Krakowie. Zajmował się między innymi duszpasterstwem dla młodzieży, duszpasterstwem dla młodzieży akademickiej i z tego względu wzięto go pod lupę jako osobę, która może w szkodliwy z punktu widzenia komunistów sposób wpływać na młodzież. Ta inwigilacja się systematycznie rozszerzała, gdy aparat bezpieczeństwa widział, że ksiądz Wojtyła ma wpływ na środowiska młodzieżowe i akademickie. Pogłębiła się w momencie, gdy został wybrany biskupem pomocniczym w 1958 roku, a jeszcze bardziej i bardziej intensywna stała się, gdy został metropolitą krakowskim. SB też miała tutaj nadzieję, że uda się wytworzyć, można powiedzieć, z kardynała Karola Wojtyły pewną przeciwwagę dla prymasa Stefana Wyszyńskiego, że będą oni, można powiedzieć, rywalizować o władzę w polskim kościele. Nic takiego jednak nie miało miejsca. Oni w pełni się ze sobą porozumiewali, skutecznie przeciwstawiali się tym metodom SB zmierzającym do skłócenia obydwu hierarchów. I ta inwigilacja od 1964 roku była niezwykle intensywna. Zbierano wszelkie informacje na temat kardynała Karola Wojtyły, między innymi chociażby takie, co je na śniadanie, jaką prasę czyta, jakie pianki używa do golenia. Więc tu trzeba podkreślić bardzo jasno, że dla SB nie było informacji nieistotnych, zbierano wszystko absolutnie, co dotyczyło jego życia, bo chciano wykorzystać te informacje właśnie do prób poróżniania Karola Wojtyły z prymasem Stefanem Wyszyńskim, czy też z innymi biskupami, czy z duchowieństwem w Krakowie. Stąd ta wzmożona inwigilacja, której zakres był niezwykle szeroki. Mieliśmy tam setki tajnych agentów funkcjonujących wokół Karola Wojtyły, którzy mieli pozyskiwać informacje z jego życia osobistego i to dotyczyło zarówno osób duchownych, jak i świeckich, bo znajdujemy tajnych współpracowników zarówno wśród księży, jak i wśród świeckich w Krakowie, czy w ogóle szerzej patrząc w polskim kościele, bo na Karola Wojtyłę donoszono nie tylko z Krakowa, również donosili agenci, którzy funkcjonowali wokół struktur centralnych polskiego kościoła. Więc obraz tej inwigilacji jest po prostu porażający pod względem ilości informacji, które SB zdobywała i też tego, że interesowało ją dosłownie wszystko.
Tak, to było właśnie moje kolejne pytanie. Jak inwigilowano, w jaki sposób? I z tego, co pan profesor mówi, jeżeli ten wywiad był taki dogłębny, że badano nawet to, co papież je na śniadanie, to znaczy, że sieć tych agentów dookoła papieża, jakby to było ogromne przedsięwzięcie. To musieli być ludzie też z najbliższego otoczenia papieża.
Zgadza się, pani redaktor. Jeszcze do samych osobowych źródeł informacji trzeba doliczyć rzeczowe, czyli podsłuchy i inwigilacja przy pomocy środków technicznych, również dokumentowanie zdjęciowe, filmowe osób wchodzących do kurii krakowskiej. I w tej inwigilacji posługiwano się właśnie duchownymi znajdującymi się, pracującymi w kurii. I tutaj można przytoczyć kilka takich przykładów osób, którzy skutecznie, można powiedzieć, weszli w obręb kurii krakowskiej i donosili na temat Karola Wojtyły. Jednym z nich był na przykład ksiądz Mieczysław Satora, proboszcz w Bieńczycach, czyli w tej parafii, która powstawała skutecznie w okresie, gdy Karol Wojtyła był metropolitą krakowskim, i on funkcjonował pod pseudonimem T.W. Marecki. Innym takim bardzo znanym i bardzo skutecznym również agentem usytuowanym wokół kurii był Julian Polan Harasin, szwagier przyszłego kardynała Franciszka Macharskiego, który pozyskiwał informacje od zaprzyjaźnionych duchownych na temat życia i działalności Karola Wojtyły i on był również czynny po tym, jak kardynał Wojtyła został wybrany na papieża, bo donosił również o tym, co się dzieje w Watykanie, wiedząc to właśnie z rozmów z wieloma księżmi, czy to kurialistami, czy duchownymi znajdującymi się w elicie krakowskiego kościoła.
Działania Służby Bezpieczeństwa o kryptonimie Zorza 2. Co to jest za akcja?
Sprawa obiektowa Zorza 2 jest to sprawa wytoczona przez Służbę Bezpieczeństwa dotycząca trzeciej pielgrzymki Jana Pawła II do ojczyzny. Był to kompleksowy plan rozpracowania inwigilacji i przygotowań, i przebiegu wizyty, również przygotowania wniosków dla aparatu bezpieczeństwa, które miano przekazać z kolei później władzom komunistycznym. Ten kompleksowy plan działania zawierał właśnie elementy pozyskiwania informacji dotyczącej przygotowań kościelnych, zabezpieczenia przebiegu uroczystości kościelnych w czasie wizyty, tak by nie doszło do niekorzystnych z punktu widzenia władz wydarzeń, takich jak chociażby manifestacje opozycji, czy też wystrój kościołów wskazujących na opozycyjne akcenty, wreszcie zapewnienie spokojnego przebiegu uroczystości Wspólnie i przy wykorzystaniu również milicji obywatelskiej. I można powiedzieć, że ten plan był bardzo kompleksowy i szeroki. W samym Krakowie, jednym z miast, które gościło papieża, wytworzono 25 tomów dokumentacji do sprawy Zorza, gdzie mamy właśnie szczegółowo przeanalizowane kolejne elementy uroczystości papieskich, przygotowań do nich służby bezpieczeństwa. Były to przygotowania na bezprecedensową skalę, bo w czasie każdej z pielgrzymek Jana Pawła II do ojczyzny wykorzystywano do inwigilacji, przygotowań kościoła czy wiernych tysiące, dziesiątki tysięcy funkcjonariuszy SB i milicji obywatelskiej. Mogę powiedzieć, że jak wynika chociażby z jednego z dokumentów do pierwszej pielgrzymki papieskiej o kryptonimie Lato 79, to tylko w Krakowie wykorzystano do tego celu 67 tysięcy funkcjonariuszy MO i ponad 1,5 tysiąca funkcjonariuszy SB, więc to jest gigantyczna mobilizacja całego aparatu bezpieczeństwa po to, żeby zabezpieczać interesy komunistów przed Janem Pawłem II właśnie.
Był bardzo niebezpieczny. Panie profesorze, czytając właśnie o tych sposobach inwigilacji, o tym, co się działo też podczas jednej, drugiej pielgrzymki, zaciekawił mnie fakt też, że służby badały oczywiście otoczenie Jana Pawła II, o to, co mówi, tą całą organizację, ale też dużo nakładów było w tą stronę, żeby obserwować reakcję ludzi, którzy słuchają papieża.
Zgadza się, bo SB miała również za zadanie kontrolować, można powiedzieć, nastroje zgromadzonych wiernych na uroczystości, po to, żeby ewentualnie zapobiegać jakimś manifestacjom, czy właśnie wybuchom zadowolenia, czy też wielkiej łączności Polaków z Janem Pawłem II. Starano się tu właśnie, wykorzystując także agenturę, przeciwdziałać takim nastrojom entuzjazmu wielkiego, czy też tego, że chociażby w przypływie, można powiedzieć, dobrej, patriotycznej energii, część tej energii zostanie skierowana przeciwko komunistom, na przykład do manifestacji pod siedzibami władz partyjnych, ale tym Polacy nie byli zainteresowani. Polacy byli zainteresowani religijnym przeżywaniem uroczystości z udziałem Jana Pawła II, więc tu też można powiedzieć, że komuniści, deklarując takie plany, byli oderwani od realnych problemów Polaków, od realnego funkcjonowania wiernych w czasie uroczystości i bez wątpienia każdy element pielgrzymki papieskiej, każdy też, kto w niej uczestniczył, był silnie inwigilowany przez aparat bezpieczeństwa i ta inwigilacja właśnie miała bardzo szeroki zakres. Kontrolowano też chociażby wystrój na trasie pielgrzymki, czy tam nie ma chociażby jakichś napisów, które mogą być wymierzone we władze PRL, więc można powiedzieć, że na każdym etapie ta pielgrzymka była ściśle monitorowana, inwigilowana, starano się zdobywać wszelkie informacje na ten temat. Prowadzono również, co trzeba podkreślić, rozmowy ostrzegawcze z duchownymi, którzy mieli właśnie wszelkich takich akcentów rozumianych przez władze jako polityczne czy negatywne wobec władz, żeby takich akcentów nie było w czasie czy to wystąpień, czy powitań Jana Pawła II w poszczególnych miejscach. I tego typu rozmowy przeprowadzano również z poszczególnymi biskupami, ordynariuszami tych miejsc, które Jan Paweł II miał odwiedzić. Były takie rozmowy prowadzone z właściwie każdym biskupem ordynariuszem i naciskano na niego, by unikać tego typu sformułowań, unikać akcentów krytycznych wobec władz. Oczywiście komuniści nie byli w stanie kontrolować Jana Pawła II, który mówił to, co uważał za stosowne, mówił ponad, można powiedzieć, przekazem komunistycznym i dla wszystkich Polaków było jasne, że mówi do nich wolny człowiek, który również pragnie, by Polacy doświadczyli tej wolności w swojej ojczyźnie.
A czy jak dużo mamy materiałów, które mówią o tym, jak wyglądała inwigilacja papieża? Czy tam dużo w IPN-ie jest teczek? Czy nie potrafię sobie tego wyobrazić. Ile takich materiałów mogło być zebranych przez te wszystkie lata?
Panie redaktor, no trzeba podzielić to na przynajmniej dwa rodzaje dokumentów. Po pierwsze są to dokumenty, na trzy rodzaje nawet. Są to po pierwsze dokumenty z okresu zanim Karol Wojtyła został papieżem i tutaj mamy dość spory zasób w archiwum Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie. Później mamy dokumenty dotyczące funkcjonowania Jana Pawła II w Watykanie, zbierane przede wszystkim przez komunistyczny wywiad, Departament Pierwszy MSW, wspomagany tu również przez Departament Czwarty. Tych materiałów też jest dość sporo. Są to przede wszystkim meldunki dotyczące czy to poszczególnych wydarzeń, czy elementów działalności Jana Pawła II. No i wreszcie mamy trzecią kategorię źródeł, czyli spory zasób materiałów dotyczących przebiegu pielgrzymek papieskich 79, 83 i 87. I tych materiałów jest relatywnie dużo, bo sprawy obiektowe dotyczące wizyt papieskich zachowały się w dobrym stanie w większości miejsc, gdzie Jan Paweł II przebywał, bo przypomnę, że każda komenda wojewódzka MO, czy później również Wydział Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych, bo tak się nazywały te struktury na poziomie województwa, prowadziły sprawy obiektowe dotyczące wizyty Jana Pawła II i w tych sprawach obiektowych umieszczano wszystkie informacje dotyczące pielgrzymki, więc nieraz są to wielotomowe materiały. No, tak jak można podać przykład, sprawa Zorza 2 w Krakowie liczy 25 tomów, W 83, czyli sprawa Zorza liczy 20 tomów. Są tego typu zakresy materiałów i jeszcze mamy do tego dość dużą liczbę zdjęć, fotografii, na których szczególnie widać, na czym SB się koncentrowała, czyli wyszukiwaniem transparentów o treści antykomunistycznej czy wymierzonej we władze PRL.
Panie profesorze, i ostatnie pytanie takie podsumowujące. Czy akta Służby Bezpieczeństwa są dowodem heroiczności Jana Pawła II?
Bez wątpienia można tak powiedzieć, bo jeśli patrzymy zarówno na materiały z okresu, gdy był on duchownym archidiecezji krakowskiej, później biskupem pomocniczym metropolitą krakowskim, a później papieżem Janem Pawłem II, to widzimy wielkość kardynała Karola Wojtyły, Jana Pawła II na każdym kroku jego działalności. Można powiedzieć, że zanim został metropolitą krakowskim, był bardzo ważną inspiracją dla działalności młodzieży w Polsce. Wprowadzał nowoczesne metody duszpasterskie. Było widać, że ta młodzież się aktywizuje wokół niego. Później jako metropolita krakowski był skutecznym ordynariuszem, w bardzo dobry sposób zarządzał diecezją, w pełni wykonywał również polecenia Episkopatu Polski, był jej współtwórcą, można powiedzieć, aktywności episkopatu, gdy był już metropolitą krakowskim. No i wreszcie widzimy wielkość jego pontyfikatu również przez pryzmat tych materiałów SB, wielkość też cechująca się tym, że troszczył się bardzo wyraźnie nie tylko o losy Polski, ale również innych państw bloku wschodniego. Widzimy tam zainteresowanie wszystkimi państwami za żelazną kurtyną i też tą radość Jana Pawła II z tego, że na skutek jego działań religijność w tych państwach się pogłębia, bo to widzimy również w ocenach dotyczących pielgrzymek papieskich, szczególnie tej pierwszej z 79 roku, gdy jasno nawet SB wskazuje, że religijność w państwach bloku wschodniego zaczyna się pogłębiać i jest to traktowane jako groźne zjawisko. I bez wątpienia był to też jeden z powodów organizacji zamachu przez komunistyczne służby na Jana Pawła II. Więc tą wielkość tego człowieka widzimy zarówno w okresie krakowskim, jak i w okresie watykańskim. Oczywiście akta SB dotyczą okresu do 1989 roku, więc po tym okresie no to tą wielkość widzimy przez pryzmat innych materiałów.
Muszę zadać jeszcze jedno pytanie. W takim razie, czy możemy wymienić jedno wydarzenie, coś, co było takie najważniejsze, co było kluczowe, co miało największy wpływ na walkę z komunizmem w Polsce, gdzie papież miał swój duży wkład? Czy ta jego praca wieloletnia, czy pielgrzymki, homilie, to jakby to wszystko tak długotrwale, rozłożone w czasie, było oczywiście bezsprzecznie wielkim działaniem przeciwko komunizmowi, czy wydarzyło się coś takiego, co było ogromnym przełomem?
Bez wątpienia jest tak, że to właśnie długotrwała działalność Jana Pawła II jako, można powiedzieć, skierowana na pobudzenie religijności, skierowana również na walkę z systemem komunistycznym, podkreślenie, że jest to system nieludzki, jest to system niewłaściwy osobowości ludzkiej, było tu kluczowe dla upadku systemu komunistycznego. Również współpraca w tym zakresie choćby z prezydentem Ronaldem Reaganem czy premier Margaret Thatcher, to skutecznie, można powiedzieć, doprowadziło do upadku systemu komunistycznego, ale tym momentem przełomowym bez wątpienia była pierwsza pielgrzymka Jana Pawła II do Polski. Ten entuzjazm, jaki ona wywołała, to poczucie wolności w polskim społeczeństwie, można powiedzieć, jest trudno z czymś innym porównać. Powiedziałbym, że to był ten kamień, który uruchomił lawinę, również w tym zakresie, że wielu historyków jasno podkreśla, że na skutek pielgrzymki z 79 roku powstała Solidarność, bo Polacy mogli się wówczas policzyć i mogli zobaczyć, że większość Polaków jest wierna Kościołowi katolickiemu, a nie komunistycznej władzy.
Panie profesorze, bardzo dziękujemy za kolejne niezwykle ciekawe spotkanie. Nie możemy się doczekać następnego.
Bardzo dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
A Państwa z wielką przyjemnością zapraszam do śledzenia naszych materiałów edukacyjnych i innych, które są dostępne na stronie internetowej, profilach społecznościowych i zapraszam na kolejne wydanie i kolejne spotkanie w Instytucie Verba Veritatis. Agata Witkowska, do zobaczenia.